Witam, cześć. Dawno w liściach nie gadałem. Dzisiaj chciałem poruszyć temat, pobajdurzyć trochę, pogadać, pofarmazolić, ponudzić na temat tęsknoty. Wtedy, kiedy wyjeżdża się za granicę. Będę mówił oczywiście o swoim przykładzie, bo każdy indywidualnie musi sobie z tym jakoś radzić. Całe życie przemieszkałem w Myśliborzu, w pobliżu rodziny. W 2005 roku miałem namiastkę właśnie oddalenia się do tego miejsca, ponieważ wyjechałem, jak to się mówi, za chlebem do Szczecina i tam mieszkałem 3 lata. A wiadomo, że to nie jest to samo co teraz. Teraz jestem 1000 km od domu, a tam byłem tylko 80, ale mimo wszystko jednak zamieszkałem w tym Szczecinie z ówczesną partnerką. Co 2 tygodnie byłem w domu, no i mówię, taka namiastka rozstania już była, także później było trochę łatwiej. W 2008 roku wyjechałem za chlebem już tutaj do Holandii. Przyjechałem, można powiedzieć, na krzywy ryj, nie wiedziałem nic, nie znałem nikogo, nie znałem miejsc, nie znałem języka, jedynie trochę tam kumałem niemieckiego. Tutaj zdradzę tajemnicę, że jestem jedynakiem, ale ja nie uważam się za takiego typowego, możecie mieć różne zdania o jedynakach, ja nie uważam się za takiego typowego rozpieszczonego mami synka. Musiałem sobie w wielu sprawach sam radę dawać i chodziłem własnymi ścieżkami, co też doprowadzało do gorączki moich rodziców, do białej gorączki, przepraszam. No więc jeżeli już postanowiłem wyjechać tutaj, no to tutaj na miejscu już za rodzeństwem nie tęskniłem. Jedyna tęsknota, największa, to była za rodzicami i za moją córką, ale ta córka akurat wtedy już mieszkała z moją byłą żoną. Z córką zawsze miałem fajny kontakt. No nieistotne, trochę takiej prywatności swojej wam, o swojej prywatności pokażę, powiem. Kiedy przekroczyłem granicę, wyjeżdżając, okazało się, że nie mam roamingu w telefonie, także musicie sobie wyobrazić, jakiego doznałem szoku, kiedy praktycznie w momencie, kiedy przekroczyłem granicę polsko-niemiecką, telefon umilkł, żadnego zasięgu, zero kresek, czyli nawet nie mogłem podawać namiaru, w jaki sposób idzie mi podróż. Dopiero na miejscu tu w Holandii jakoś tam poprosiłem kogoś tam z jadących ze mną busem, czy mogłem się skontaktować telefonicznie, tam telefonicznie dopiero przekazałem informację, że nie mam roamingu, matura tam poleciała do Orange, załatwiała sprawę i dopiero we wtorek włączyli mi możliwość pisania SMS-ów i rozmów.
Wtedy mieszkając na hotelu nie było takiego, nie mieliśmy Wi-Fi, czyli dostęp do internetu był praktycznie niemożliwy. Pierwszy raz chyba do kafejki internetowej, która tam się mieściła, jakaś turecka, zaszedłem po 3 tygodniach. Byłem strasznie dziki, w ogóle nie wiedziałem, o co tam chodzi. Pierwszy tydzień to praktycznie popadłem w takie kurwa pustkę. Po pracy tylko wykąpać się i leżeć w łóżku, nigdzie nie łaziłem, nigdzie się nie szwendałem. No wiadomo, że jednak takie wyobcowanie było było u mnie. No, ta moja partnerka została wtedy w Polsce, a ja tutaj sam w tej Holandii. Później udało mi się ją ściągnąć po jakichś 7 tygodniach, to już było mi raźniej. Oczywiście kontakt telefoniczny miałem z rodzicami cały czas i tylko telefoniczny. Z rodzicami oczywiście, z córką. No i tak po trochu, po trochu coraz bardziej tutaj się przyzwyczaiłem do tego mieszkania w Holandii. No oczywiście, tak jak mówię, kto obserwuje tam mój kanał, no to wie, że przez pierwsze 1,5 roku mieszkałem na mieszkaniu agencyjnym, a później już w 2009 roku, czy 10? 9, 9, no. Przenieśliśmy się do Bergen op Zoom i mieszkaliśmy na kwaterze prywatnej. I tak jest do dzisiaj. Jeżeli chodzi o tęsknotę za rodziną, miejscami, Polską, no to wiadomo, rodzina jest dla mnie najważniejsza. Będąc tutaj w Holandii, przeżyłem śmierć mojego taty tam w kraju. Zawsze się tego obawiałem, no i stało się po prostu w 2013 roku. W styczniu mój tato zmarł po długiej chorobie. Oczywiście natychmiast wsiedliśmy w samochód, pojechaliśmy tam ogarnąć sprawy. Mama ma się dobrze, cały czas mam fajny kontakt. Wtedy mówię, wtedy na początku nie było takiego kontaktu typu twarz w twarz za pomocą Skype'a, czy jak od niedawna za pomocą Messengera. No i w tej chwili praktycznie dwa razy w tygodniu sobie rozmawiamy. A za mamą to ja tam też, ona ma taki charakter jak i ja, bo inaczej, ja mam charakter taki jak i ona, czyli nie lubimy się tam rozgadywać przez telefon, czy w ogóle nie lubimy dużo gadać, tylko przekazujemy sobie najważniejsze informacje i to wszystko. A nie jestem zwolennikiem rozmów typu o cześć, co tam słychać, a u ciebie? No u mnie dobrze, no i a co poza tym? No jest fajnie, a jak pogoda? Fajna, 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 no to pogadajmy, no ale powiedz mi, ale jest naprawdę dobrze, no fajnie, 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 wszystko w porządku, tak, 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 tak.
Jeśli chodzi o tęsknotę za miejscami, to oczywiście zawsze będę tęsknił za Myśliborzem, mimo tego, że mam wrażenie, iż czas się tam zatrzymał. Na razie największa zmiana, jaka spotkała Myślibórz, to jest zmiana organizacji ruchu w centrum. A tak jak wchodzi się tam, tak jak ja znam to miasto jak własną kieszeń, no to wydaje mi się, że tam się naprawdę wiele nie zmieniło, oprócz tego, że powstało też bardzo dużo sklepów monopolowych, także można wódę chlać i nie widzieć tego, że zmian tam żadnych nie ma. No i trzecia tęsknota to jest tęsknota do kraju. Zawsze się będę czuł Polakiem. Nigdy nie będę się wstydził tego, że jestem Polakiem i nawet czasami, jeżeli coś tam Holender coś do mnie mówi, to mówię, że źle rozumiem, bo jestem Polakiem. Nie wstydzę się tego. Nawet jeżeli będę tu 50 lat, ja już na pewno 50 lat nie będę mieszkał, ale jeżeli mieszkałbym 50 lat, to swojego obywatelstwa, swojej narodowości nigdy się nie zrzeknę. Nie jestem zwolennikiem okazywania na zewnątrz mojej polskości, czyli nie jestem zwolennikiem rozpowiadania, krzyczenia, że Polska tylko dla Polaków. Na przykład nie jestem zwolennikiem noszenia koszulek w miejscach publicznych. A chodzi mi o to, że jeżeli, no widziałem parę osób na przykład chodzących po miastach, po ulicach w Holandii z koszulkami z godłem Polski, czy ze znakami pokazującymi skąd, z jakiego kraju pochodzę. Według mnie najważniejsze jest to, co ja mam w duszy i co mam w sercu i w jaki sposób o tym wszystkim myślę. Ja tam czuję się Polakiem od zawsze. Już. Co tam jeszcze chciałem mówić? Tak jeszcze troszkę tak pomieszany ten temat będzie, bo dużo o tym myślałem, ale mówię, to ja tego nie układam na piśmie, po prostu układam to sobie w głowie i mówię to, co akurat mózg mi przekazuje do mojego aparatu mowy, aparatu gębowego. Tak jak już mówiłem o tym Myśliborzu, no to kto tam też obserwuje moje filmy, no to wie, że bardzo tęsknię za tą swoją działeczką fajną. Niestety nie mam tutaj w Holandii przy moim mieszkaniu nawet kawałka gruntu, więc jak jedziemy tam do Polski teraz z Gosią, no to każdą chwilę starałem się wykorzystać przy pracy w ziemi. Po prostu oboje to lubimy.
I tak jeszcze jedno spostrzeżenie. Nie rozpoznaję czasami ludzi w mieście, jeżeli chodzi o Myślibórz. W sumie razem można zliczyć, że nie ma mnie w Myśliborzu tak systematycznie od lat 15. Mam wrażenie, że wiele osób naprawdę się postarzało. Często zdarza się, że ktoś mnie mija na ulicy, mówi cześć, cześć, ja tam odpowiadam cześć, ale muszę się zastanowić, kto to był. Często się zdarza, że nie jestem w stanie się domyślić. Tam jeździłem w tej nauce jazdy naprawdę przez samochód, którym jeździłem, przewinęło się dużo osób. No i oprócz tego wiadomo, że tam no, mieszkałem, uczyłem się, to sporo osób znałem, no ale mówię, no ludzie się postarzali, natomiast mnie rozpoznaje każdy. I to jest właśnie zaskakujące, że mi się wydaje, że ja też się tak wszystko troszkę zmieniłem, ale widocznie nie za bardzo, albo ja już mam kurde chorobę Alzheimera i ludzi nie rozpoznaję. Oby nie, oby nie. Co tam jeszcze? Jutro jest Dzień Króla tu w Holandii. My idziemy do pracy, to jest sobota. Będzie sobota. Idziemy do pracy, niby za dzień świąteczny ma być płatne 200%, czyli 100% więcej, większa stawka, no od stawki godzinowej, ale jak to będzie, to ja nie wiem, bo co roku jest ta zawsze ta sama walka, że ma być 200%, a raptem się okazuje, że jest 150%, to jest tam jakieś głupie tłumaczenia, nawet nie chce mi się dzwonić tam do tego biura i tej mojego zakładu pracy i się pytać, dlaczego tak, a nie tak. Tam nie będę bił się o 5 euro chyba, tam wychodzi jakaś tam różnica by wyszła. Teraz zaczyna się naprawdę dużo pracy, jutro chyba sporo osób przychodzi właśnie. Pracujemy w soboty zawsze od godziny 6:30. Czasami jak jest upał, upalne dni są, no to przyjeżdżamy na 6, na godzinę 6 i pracujemy do godziny 12. Teraz pracujemy od godziny, jeżeli chodzi o soboty, to pracujemy od godziny 6:30 do godziny 12:30. Natomiast normalnie w dni zwykłe pracujemy od godziny 6:30 do godziny 17 i heja do domu. Rosną teraz te krzaki. Widziałem tam, że czubki plantów naprawdę są poprzerastane już ponad haczyki i to sporo. Chłopaki muszą nadrabiać też z opuszczaniem. Teraz trochę zbierania było. Tutaj zwróćcie uwagę, że nie wiem, czy to widać teraz? Dobrze widać, nie? Że to było zbierane, te pomidorki były tutaj zbierane wczoraj, czyli w czwartek. A już tam się kolory ładne robią, czyli mi się wydaje, że na poniedziałek, bo poniedziałek będzie ta szklarnia zbierana. Będzie sporo, sporo roboty i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Nie chodzi o to, że się będzie miał zbiory, tylko fajnie się pracuje, bo wtedy i czas lepiej leci.
I czas lepiej leci i wszyscy są zadowoleni. Ponoć na Dzień Króla ma się pogoda zrąbać. Teraz troszeczkę było słoneczka, ale tak jak patrzyłem sobie w internecie, no to na te 2 dni akurat, czyli jutro i pojutrze ma jakiś deszcz padać. A jeszcze odnośnie tego, o tej polskości całej, pamiętajcie, że ja chyba jako jeden z niewielu, kiedy odpalam sobie smartfona albo komputer, to nie zaczynam od Facebooka, czy nawet od tego swojego kochanego YouTube'a, tylko pierwsze to sprawdzam, co się dzieje w kraju i na świecie. W domu tutaj w Holandii posiadam dekoder Polsatu, także jestem na bieżąco z sytuacją w kraju. Oglądam sobie ładnie tam wszystkie te informacje, które się odbywają. Znaczy nie wszystkie, jednych nie oglądam, ale nie będę tutaj upolityczniał tego kanału. Jednych nie oglądam, ale inne oglądam. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? Tak mówię, pogadam troszkę, bo dawno takiego gadanego nie miałem tutaj w filmiku. Ostatnio bardzo dobre branie jest na filmik Pary zdrady za granicą. Tutaj na końcu filmu dam zajawkę do tego filmu. Jeżeli ktoś nie widział, to proszę bardzo. Wczoraj o godzinie 21 ten film miał ponad 1700 wyświetleń. Także jest prowadzącym, jest koniem zawodów. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że coś tam miałem w tym filmie racji. A jak nie miałem racji, to proszę tam komentować, tylko bez wyzwisk. A teraz kończę, bo trzeba się wziąć do roboty i do słuchania audiobooka pod tytułem Filary Ziemi autorstwa Kena Folletta, część trzecia. Polecam serdecznie.